Synuś.
<laughs> Niuniuś mój.
Tłumaczy, że wcześniej zakończyło sensacji, ale tak by potem nie było za późno. A co mówić konkretnie? Potwór jest największy. Jarosław Kostowski. Gdzie pójrzeć
Baby idzie.
Co się stało? Do łazienki idziesz? Do łazienki idzie.
Tu.
Titi. Baba, ty mi wychodź z kadru, bo ja to nagrywam.
No przecież on sam idzie, no to co mam zrobić?
No to niech idzie sam, tylko niech sobie palców nie przycześnie.
No to upadnie.
Daddy! Pralka! No. Tato przyszła.
Majka idzie.
Maja, po co ty przylazłaś? O, palucha zaraz przycześnie. No, no, no. No dobra.